A my rozpoczniemy tą Wigilię hymnem klubowym Polonii, który to hymn ma osiemdziesiąt, osiemdziesiąt lat, osiemdziesięciolecie, osiemdziesiąt lat skończył w grudniu tegoż roku, także dziesiątego grudnia mieliśmy wspaniały jubileusz osiemdziesięciolecia hymnu klubowego Polonii Bydgoszcz.
Bydgoszcz. sto osiemdziesiąt lat.
Proszę o powstanie, rozpoczniemy. Spróbuję zaśpiewać. Nie, ja zaśpiewam live. Gdy idzie Polonia z Bydgoszczy, to w każdym podnosi się duch. Kto młodość hartuje i ostrzy, ten siłacz, ten żołnierz i zuch. Kto stary, ten wiecznie się troszczy, kto młody, ten wesół za dwóch. Gdy idzie Polonia z Bydgoszczy, to w każdym podnosi się duch. Gdy przyjdzie z wrogiem się zmierzyć, poznacie Polonię czym jest. Gdy będzie zębiska śmierć szczerzyć, rycerski pokażem jej gest. Bo tęgo potrafił uderzyć, kto w życiu sportowy wziął chrzest. Gdy przyjdzie z wrogami się zmierzyć, Polonia pokaże czym jest. Dziękuję, proszę spoko. Nie chodzi o to. Fajnie by było, gdybyśmy kiedyś wszyscy razem zaśpiewali.